Nędznicy. Kolejna propozycja w ramach Wtorków z Dobrym Kinem to prawdziwe odkrycie reżyserskie. Nominowany do Oscara, laureat dziesiątek nagród na festiwalach na całym świecie, między innymi w Cannes, zdobywca Złotych Globów i wielki hit francuskich kin. To jednocześnie bardzo odważny i trzymający w napięciu portret paryskich przedmieść, niezwykle zbuntowanych i gotowych na rewolucję.
Parce qu'il a écrit Les Misérables à Montreuil.
Owe przedmieścia wręcz buzują od konfliktów i napięć pomiędzy mieszkańcami, władzą i policją. Te sto minut filmu to prawdziwa bomba emocjonalna, która zwraca uwagę na istniejący temat, jednocześnie unikając patosu, tworzy wiarygodne postacie, a co najważniejsze, skłania do głębokiej refleksji.
De quel respect tu me parles?
Vous avez pas le droit de me filmer comme ça.
Je vous filme, vous avez pas le droit de faire ça.
Arrête de filmer.
Non.
Hein, les gens d'ici, ils ont peur de vous, c'est tout.
Crois-tu que la place d'un lion soit dans un cirque? Les hommes ne devraient pas mettre en cage un animal aussi sage. Cela s'appelle la servitude.
T'as vu comment ils nous traitent maintenant? C'est moi la loi!
Et s'ils avaient raison d'exprimer leur colère, le seul moyen de se faire entendre aujourd'hui.